Hej, tu Kwejkor, witam was w kolejnym poradniku, czyli w Kuźni Pomysłów. Dziś zajmiemy się nowym boosterem, jak i stacją kolejek na wersji jeden sześć. Oto niedopracowany jeszcze wygląd naszej stacji. Oczywiście wszystko można ładnie obudować, tak by pięknie wyglądało, ale na początku zaprezentuję działanie. Spuszczamy dwa wagoniki, wsiadamy, naciskamy guzik i jedziemy. Yy, te wagoniki będą miały nieskończoną siłę. Specjalnie tutaj jest zrobione tak do góry, by pokazać, że podjadą pod górę. Z-, prędkość będzie cały czas ta sama. Nie trzeba robić dodatkowych, yy, boosterów z tych złotych, ze złotych sztabek. Ok, a więc wiecie już, jak to działa, to może jak to zrobić. Będziemy potrzebowali kilofa łopaty, kilku czerwonych pochodni, boosteru, <clears throat> boosterów, torów, dwóch wagoników, jeżeli chcę zrobić ładną stację, to czegoś do obudowania. Dobrze, to tutaj nasza stacja będzie się zaczynała. A więc, a, jeszcze ziemia by się przydała, to poczekajcie chwilkę, a ja wskoczę do swojego domku po ziemię. Okej, już jestem i mam ziemię. A więc tutaj musimy zrobić, y, tak, aby ten tor był, y, skośny, po czym ten rozwalamy i kopiemy na dół. To będzie a, to tutaj tak, o. I jeszcze niżej. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A więc jeszcze dalej.
Ok, tyle starczy. Od razu możemy zacząć kłaść tory, aby wszystko dobrze wyszło. Raz, a tutaj, czyli jeszcze raz musimy to zrobić. Dobrze. Trzy, cztery i cztery te przyspieszacze powinny starczyć, ale ja dam pięć. Ok. Aha, i tu jeszcze trzeba, tak, dobra. I kolejny tunel, ten będzie na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, także sześć kratek. I tutaj też boostery. I idziemy w górę. I po prostu aż wyjdziemy na powierzchnię. Mam nadzieję, że dobrze wszystko widać. Może troszkę do góry się podkopię, żeby tu światło wpadło. Dobra, teraz już na pewno dobrze widać. Ok. Teraz rozmieszczenie torów. I tutaj dajemy boostery. Teraz mm, tak, to zejście spad na dół będziemy musieli zrobić. A więc usuwamy to. I z takiej wysokości będzie spadało, czy z wyższej? O, z takiej chyba starczy. O, robi się noc, a więc prześpię się i zaraz wracam. Już jestem, a więc robimy to wyżej. I taka wysokość starczy. Hmm. Może jeszcze jedno wyżej. I taka już będzie na pewno dobra. <clears throat> Teraz rozmieszczenie czerwonych pochodni. A, już bym kopał tory. Gdzieś po drodze stawiamy te czerwone pochodnie, aby te boostery działały.
Ok. A więc teraz już nasza kolejka. Mhm. Musimy zrobić tak, aby ten tor był taki właśnie krzywy. I teraz już możemy położyć... O kurczę, jeszcze raz. Możemy położyć nasze tory, które będą jechały gdzieś w siną dal. Dobra. Teraz musimy tutaj zrobić przycisk. O kurczę, nie wziąłem przycisku. A dobra, przecież z kamienia go się robi, przetopionego. Mamy tutaj przycisk, zobaczmy, czy działa. Tak, napędza. Zobaczmy, czy nasza stacja wraz z boosterem działa. Aha, to jest start. Dwa wagoniki. Aha, za mała siła. A więc musimy gdzieś tutaj jeszcze dać kilka tych przyspieszających boosterów. Już się nie chce dawać siła. Tutaj nie wiem, jeszcze raz pochodnie. Tak, i będzie dobrze. Zobaczmy, czy teraz pojedzie. Dostatecznie daleko. Ok, teraz jedzie dobrze, ale jak zauważyliście, dosyć daleko wypada. I tutaj, jeżeli nam daleko wypada, robimy coś takiego. Dajmy klocuszek tutaj, tutaj i tutaj, ten niszczymy. One będą się rozbijały o ten słup i spadywały dokładnie tu, a że booster, jeżeli nie jest włączony, to wagoniki nie mogą jechać, nie przepuści ich dalej. Zobaczmy jeszcze raz. No i wszystko pięknie działa. Wsiadamy, a nie, bo tu chyba będziemy się głową rozbijali, to ten usunę. Ale spokojnie i tak wagoniki będą się o ten tutaj rozbijały. Wciskam przycisk i jadę. O kurczę. Muszę rozwalić to, bo nie mogę wysiąść.
No. A więc tak działa nasza stacja i teraz jeszcze pokażę, jak można to y, ładnie obudować. Stację można też jakoś ładnie obudować, tak by nie wchodziły do, nam do niej zwierzęta i nie przeszkadzały wagonikom w jeździe. Mam nadzieję, że pomogłem. Proszę o plusy, komentarze i subskrypcje. Na koniec dodam, że pracę nadesłał mi użytkownik M J Todorczuk. Bardzo dziękuję i zachęcam do przesłania prac. Cześć! Bardzo dziękuję M C Site za reklamę i wszystkim polecam Wam wchodzenie na tą stronę. Zawsze świeże wieści ze świata Minecrafta. Codziennie przynajmniej jeden post o modach, texture packach i o tym, co powie nam Notch. Mm, strona warta uwagi.